Witam czołem wolnej Polsce. Jesteśmy na Placu Niepodległości. Na Placu Niepodległości w Grudziądzu. Przed nami czoło marszu imienia generała Tadeusza Rozwadowskiego. Pierwszego ogólnopolskiego marszu. Pierwszego od momentu wielkiego zwycięstwa w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. sto dwa lata po zwycięstwie, po raz pierwszy w historii Polska odwdzięcza się generałowi Rozwadowskiemu. sto dwa lata trzeba było czekać na ten marsz. Już go mamy, już mamy to. Już nam tego nikt nie odbierze, nie zamilczy, nie przemilczy, nie zakłamie. To jest nasz marsz, nasz marsz, marsz patriotów polskich. Jesteśmy zawsze za narodem, jesteśmy za jego emanacją, za państwem polskim, ale tylko wtedy, gdy to państwo służy narodowi, a nie jest zwrócone przeciwko niemu. Przyszłość jest, przyszłość leży przed narodem polskim. Brawo, Sylwia! Naród polski wstaje z kolan, pokazuje swoją moc. Jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy. Jesteśmy tam, gdzie chcemy być. W naszym ukochanym kraju, w Polsce, na Placu Niepodległości w Grudziądzu. Pozdrawiamy wszystkich Grudziądzan, pozdrawiamy y, władze miasta Grudziądza. Liczymy na to, że w przyszłym roku władze Grudziądza pozwolą na uczestnictwo w marszu jednostek polskiej konnicy, bo bez tego marsz w Grudziądzu, w kolebce szkolnictwa jazdy polskiej jest tak, jakby miał tylko jedną nogę. Drugą nogą jest koń polski i ten koń musi być tutaj obecny, bo jest naszą wizytówką i te konie zawsze niosły nas do zwycięstwa. Dlatego tak bardzo zależy nam na tym, żeby te konie nie były, zdaniem władz, tak zdaniem władz Grudziądza, niebezpieczne. Nie były niebezpieczne przez tysiące lat. Teraz nagle stały się niebezpieczne. Żądamy zweryfikowania tego stanowiska i przywrócenia koniowi należnego mu miejsca. Żegnam bardzo serdecznie. Następne ujęcie z Rynku trzy.